Witam wszystkich serdecznie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dobrze jest się spotykać wspólnie razem, by właśnie spotkać tu obecnego naszego Zbawiciela. Jesteśmy uczennicami, uczniami Jezusa Chrystusa. Chcemy się od Niego uczyć, uczyć z Jego słowa. Tak pragniemy być zawsze wykonawcami Słowa Bożego, nie tylko słuchaczami, ale i wykonawcami na każdy dzień. Nie chcemy zasmucać Boga żadnym grzechem. Chcemy żyć życiem świętym, pięknym, owocnym. Przede wszystkim chcemy realizować w naszym życiu owoce Ducha Świętego, bo to jest najważniejsze, żeby Duch Święty w nas był obecny. Wtedy mamy tą bliską relację z Bogiem. Psalm 92. Dobrze jest dziękować Panu i opiewać imię Twe, o Najwyższy. Obwieszczać z rana łaskę Twoją, a w nocy wierność Twoją. Na lutni o 10 strunach, na harfie przy dźwięku cytry, bo rozweseliłeś mnie, Panie, czynami Twymi. Raduję się z dzieł rąk Twoich. Jakże wielkie są dzieła Twoje, Panie. Bardzo głębokie są myśli Twoje. Człowiek nierozumny nie zna ich, a głupi nie pojmuje tego. Choć wyrastają bezbożni jak ziele i kwitną wszyscy złoczyńcy, i tak zginą na zawsze. Ty zaś, Panie, jesteś wywyższony na wieki, bo oto nieprzyjaciele Twoi, Panie, bo oto nieprzyjaciele Twoi zginą. Pójdą w rozsypkę wszyscy złoczyńcy. Róg mój wywyższyłeś jak róg bawołu. Namaściłeś mnie świeżym olejkiem. Oto oko moje będzie spoglądać z pogardą na nieprzyjaciół moich. Uszy moje usłyszą o klęsce złośników, którzy powstają przeciwko mnie. Sprawiedliwy wyrośnie jak palma, rozrośnie się jak cedr Libanu. Zasadzeni w domu pańskim wyrastają na dziedzińcach Boga naszego. Jeszcze w starości przynoszą owoc, są pełni sił i świeżości, aby obwieszczać, że Pan jest prawy i że jest opoką moją i nie ma w nim nieprawości.
Psalmista rozróżnia tu dwie grupy osób. Po jednej stronie są złoczyńcy, ci, którzy powstają przeciwko Bogu, ci, którzy grzeszą i wyśmiewają się z Boga, że Bóg nic nie widzi, bo przecież dobrze im się nawet powodzi, że nie mają żadnych problemów. Także myślą, że Pan nic nie widzi, że Pan puści płazem wszystko to, co złego robią. A druga grupa to są ci, których Bóg namaścił olejem, czyli ci, którzy są napełnieni Duchem Świętym. To ci, którzy są sprawiedliwi i są zasadzeni w domu pańskim. Wyrastają na dziedzińcach Boga. I patrzcie, jaka jest obietnica dla tych, którzy są napełnieni Duchem Świętym, którzy żyją sprawiedliwie, w sposób prawy, że jeszcze w starości przynoszą owoc, są pełni sił i świeżości, żeby obwieszczać, że Pan jest prawy, że Pan jest święty, że jest naszym Ojcem, że opiekuje się nami, błogosławi nam, daje nam wszystko, co potrzebne jest do pobożnego życia. Dlatego tak dziękujemy Bogu, że nas wyrwał z tego świata, że możemy iść Jego drogą, że możemy być napełnieni Duchem Świętym, że możemy wydawać owoce, owoce i to każdy, niezależnie od wieku, może te owoce wydawać, a ci, którzy są starsi, jeszcze z większą siłą, jeszcze z większą mocą wysławiają Pana, że jest dobry, że łaska Jego jest na wieki.